Cześć, z tej strony Karol z kanału Karol remontuje, a ja zapraszam Was na kolejny odcinek, w którym to będę zalewał strop. W poprzednim odcinku widzieliście, co miałem do poprawki. Ogólnie wszystkie poprawki już zostały wykonane, także śmiało już można zalewać. Grucha jedzie, beton gotowy, strop przygotowany. Zaczynamy. Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie, nie ma tu moich rękawiczek? Zobaczcie, w garażu są rękawiczki. Karol, zaczynamy od schodów. Na początku mówisz, że ma gęste.
Słupa gęste wlejmy.
Wszystko zalejemy prawdopodobnie. A, i słup może też zalejemy w pół.
No to mówię, najpierw słup do połowy.
I go zagęścimy.
To od słupa zaczniemy do połowy otwarty.
Dokładnie, bo my mamy go tak wypuszczonego delikatnie, żeby się połączył ze schodami.
Jak masz gęste, to lejemy schody, przenosimy się do drugiego słupa i od tamtego końca.
No.
Nie, na słupa, na słupy rzadkie.
Jak chcecie, to wiesz, wasza sprawa, ale ja puszczałem kurwa takie plastyczne jak na strop. Bo ci się zawiesi tam głęboko, bo masz się do samego dołu słup, tak?
No. A mamy, wiesz, wibrator, nie przejdzie?
Jak ci zawiesi, to jak... No ale to sięgnie do połowy słupa, a dalej wibratorem.
Dobra, na razie to sięgnie. Yy, tam sięgniemy do końca. To ten zalejemy z, ewentualnie tak ze schodami razem w miarę gęstym, a potem przejdziemy już z tym rzadszym na resztę.
Powiem wam, że tutaj, jak taką dziurę zrobisz się to nie wiem, czy go dolejemy.
Czemu?
Będzie płynął potem tak czy tak.
Co ty gadasz? To zatkamy zaraz, jak, jak zobaczymy, że będzie płynął.
A skąd będziemy zaczynać?
Tu, stąd.
Ale nie, jeszcze wiesz co, trochę rzadszego będzie takiego, to puścisz te, wiesz.
To tam puścimy. Nie chcę. Nie wiem, gdzie są te rękawiczki moje. To na głowę mi nie wyleci. Weź zgarnij tutaj, żeby nie wyleciało.
Ty leję.
Co?
Ja wibruję, ci leję. Ty leję, ja będę wibrował.
Dobra.
Bo kolano to możesz obracać go, wiesz, w koło.
Dobra, dobra, daj, dawaj trochę, ładuj, ładuj. Do góry, do góry. Karol, chodź tutaj zagęści.
Za dużo.
Dobra.
Obróć sobie to kolano tam.
Nie mogę. A. Dobra, dawaj.
Niech tam te, wibrują jeszcze wyrzucą, bo tam na dole mam.
Weź.
Idę.
Weź, za, zawibruj tam. Dobra, do góry. Już, żeby spada im za mocno.
Wiesz, bo jak wibrujecie, to tylko pykniesz, pyk, pyk, pyk.
Tyle, bo im będziesz wibrował, to będzie on cały czas w dół szedł.
Tak.
Wiem, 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 wiem. Weźcie nie, nie kierenkę, weźcie łopatę i łopatą przerzucę.
Nie lepiej od góry byłoby lać?
Nie.
Sylwia, leć po łopatę do garażu.
Bo wiesz, kierenką to ty będziesz do jutra wyrzucał, nie? Łopatą pyk, pyk, dwa razy wyrzucasz i masz gotowe, nie?
Dobra, chodź wpuścimy trochę w słup może.
Ty, ja tu przez dziurę może wibrator wsadzę.
Przez dziurę zawibrujesz, tak. Weź tam od razu możesz za, zagęszczać. Ładuj, tylko... Leci tam? Dobra, dobra. Nie, nie wibrujesz! O, teraz. Myślisz, że tam poleciało do końca? Trzeba zobaczyć, czy poleciało.
Sylwia, zobacz, czy wypłynęło!
Czekaj, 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 ja tam polecę.
Na dole nic nie ma.
Nic nie ma?
Na pewno.
Dobra, woda.
Dobra, panowie, nie wiem, czy ja tu mogę wam
Dobra, Karolu. Poleciało. Kurwa, wyparło tam z tamtej strony. Szalunek.
Bym teraz robił jak już w temacie, tak?
No.
Że tutaj go pompować, tam będzie się wypływał, a w końcu się daje się stanie, wiesz o co chodzi?
Wiem. Taki miałem plan. Mniej więcej.
No i tak jakby tak tak próbował.
Tak myślisz, że to będzie dobre?
No, no bo tam i tak będziesz lał beton, nie? Na dół.
Tak.
Czyli lać tutaj aż kurde wiesz, aż pójdzie do góry, nie?
Weź, trzymaj beton. Nie, beton trzymaj. Ty polewaj tam, ja będę zagęszczał.
Kurwa, się upijemy, jak ja będę polewał. Dawaj, polewaj.
Dobra, zostawiamy. Schody teraz. A żeby to nie wyparło.
Nie, to już nic na razie nie ruszaj.
Dobra, schody dolejemy?
Tak.
Uwaga! Przejmiesz pałeczkę, Karol.
Dobra, bo to... Dawaj, dawaj, dawaj.
Mińmy się.
Dobra, dawaj, le.
Pojechali.
Tro...
Dobra, w razie czego to stąd przerzucić.
Jak coś łatwiej w dół będzie dorzucać. Karol, trochę tylko zagęszczaj, wiesz o co chodzi. Tu na rogu, za... tu na rogu zagęści. Musisz, musisz go w... trafić w coś.
Wiem, wiem, wiem.
Daj trochę jeszcze.
Dobra już?
Karol, zagęści. O, to uruchom. Dobra. Dobra, do góry.
Nie, najlepiej za klamrę, z jednej i z drugiej strony za klamrę. I z tej strony, o tak.
Tu. A, dobra.
Ty masz...
Daj. Dawaj, dawaj.
Tu wylejemy ten i będzie... Jak?
No dobra, może trzymaj, wstrzymajmy się chwilę.
To było, to będziesz miał, będzie ci płynęło.
Ale przerobimy to, że się zaraz dużo wody pójdzie.
Znaczy to dużo, no zrobię, żeby był plastyczny po prostu ten beton, nie?
Dobra.
Jak chcesz.
Dobra, dobra.
Niby kurwa nie powinien się zawiesić, bo jest, wiesz, jarzemka kurde jeszcze no jest spora, spory przejście.
Spróbujemy. Trochę, to ewentualnie pół zalejemy, jak nie, to będziemy, wiesz, wibrować go. Dużo za dużo zamówiłem na ten strop? Ile idzie na, ile idzie na, na teriwę?
Tego też nie powiem.
Nie ko...
Yy, powiem ci, że teriwy ja tam nie wliczałem nigdy, wiesz.
Tak? Karol, wsadzaj tam wibrator. Zostaw tam na razie. Trzeba ją poruszać ewentualnie, nie?
Tego wsadzę same jajca.
Poruszać ją, jak ją będziesz uruchamiał, trzeba ją poruszać zawsze.
Wiem, żeby zaskoczył, dobra.
To tak pół na razie. Ja mam tu.
Kurwa, nie chcę zaskoczyć.
Tutaj, kurwa, o. Chujowo jest. Tutaj muszę, muszę zerknąć. Weź wrzuć to tutaj, Karol, do końca. Tu do końca chyba doszło.
Wychodzi?
Tak, sklep skręcony jest.
Co?
Z tej strony, z mojej strony zobacz jak go odchyla, widzisz?
Gdzie wychodzi? Widzę. Dobra, to ja dołożę pręta.
Czego nie ma?
Łopaty nie ma.
No nie mam.
Okej.
Co? Okej.
No to lejem, kurwa, bo schnie, dawaj.
Ale tu już prawie pełny jest.
No tu jest prawie pewno, jest prawie pod samym wierzchem.
To dolej kapkę i od końca zaczynamy, dawaj.
No, dawaj trochę.
Dobra, puść ją tutaj, rozlejesz, przewibrujesz, ja wybruję tylko ze skosza i pójdę przerobię, nie?
Weź zawibruj tu, Karol.
I rozwibruję to. A ja ci idę przerobię tak, żeby był plastyczny w miarę, nie?
Nie wiem, jak, jak uważasz.
Znaczy nie, no bo chodzi mi, wiesz, bo taki, zobacz, jak teraz taki bym puścił, to zobacz. Nie ma szans go nawet rozprowadzić na... na...
Dobra, dobra. Gęsty, gęsty rzeczywiście. Idzie zmienić plastyczność.
To
Karol! Dziabnij. Dobra.
Idziemy dalej?
Zar. Tu trzeba wodą to spryskać. Nie za, nie za dużo?
No lej, ja, ja, ja wibruję.
Nie za dużo na róg?
Zaraz na odruch. I lecimy w tą stronę.
Całością od razu wypełniać?
Tak, już normalnie, wiesz, od razu musisz zalewać, tak żebyś miał do ściągania tylko, nie? Trzymaj. I lecimy w tą stronę na razie, no.
To tak po te dwa metry lecimy, nie? Przesuń się, przesuń się.
Ty, to ja muszę to filtrem.
Ej, tam trochę, tam trochę jeszcze.
Ty, ja idę pod gumówilce, bo to bez sensu.
Idź.
Nie chodziłem to, no nie?
Dobra, stop, stop na chwilę, możemy zatrzymać?
Nie wiem, grabki masz jakieś małe metalowe?
Wiesz co, my mamy to, sprzęt taki. Czy my mamy sposób taki?
No, no dobra, mówię, tylko
Yy, ale w sensie zaraz ci pokażę, bo z chudziakiem też tak robiliśmy, to się...
nie wiem, bo wtedy.
Byłeś wtedy? A. Tutaj można nadmiar tego. Tylko tamtym nie, nie ściągniesz.
No.
Nie, już tu nie wibruj, nie wibruj.
Coś tam.
Spróbujemy.
Coś tam, tylko że mówię, o tak jak o tą górkę tym nie przeciągniesz, no, albo, albo tym przeciągać, albo grabkami najwyżej.
Gęste.
Teraz jest tak, że widzisz, tutaj zawibrowałeś, to spłynął beton tu, no nie? Tu masz teraz gołe.
Tak.
To jest, wiesz, takie...
Nie wibruj, Karolu! Tu już jest zawibrowane. Tu już jest zawibrowane.
Bo co, czy jeszcze go przerobić, na żeby rzadszy był?
Ma, Antek, masz grabie w samochodzie? W grabie w samochodzie masz? No.
Nie.
No ja teraz tu mam je używam aktualnie.
To zostaje ta górka, to właśnie albo wiesz, tym trochę ściągnąć.
Mam grabie metalowe na działce.
Teraz to nie ma na działkach albo w domu, to...
Tutaj.
No krzywo będzie. Ten chudziak był bardziej taki płynny, nie?
Mówię, ja go jeszcze mogę przerobić na jeszcze rzadszy, no nie?
Ale dobrze będzie, że trzy?
Znaczy wiesz, im bardziej rozrzedzasz, wylejesz wody, tym tak jakby tracisz klasę betonu trochę, no nie?
Dobra, to zostawmy na razie. Nie.
Mówię, mogę go tam jeszcze tam, nie wiem, te trzydzieści litrów jeszcze mogę dać, no nie?
Antek, kielnie potrzebujemy. Weź tam rzuć, powiedz Bogdan, Bogdanowi powiedz, żeby mi kielnie podał.
Ej, Karol, masz większe te.
Nie mam tu przy sobie.
Karol tam.
Wiem, wiem, dołek. Nie. Kurwa, jak ciężko. Weź.
Trzeba zebrać, ty. Biorę tych ludzi. O!
Trzeba będzie jeszcze raz to za, yy, wyrównać.
Ja będę ściągał, ty wibruj.
Weź ściągaj tu na miarę na równo.
Karol! Który? Karol, może to?
Nie.
Teraz tam.
Ża- gęsty jest, no.
Znaczy gęste, chodzi o to, że masz, zobacz ile masz tutaj.
Płytko.
Tak.
cztery centymetry.
To kosza.
Delikatnie przerób jeszcze. Ale to tutaj wypchać?
Tak, gdzie?
Znaczy nie, no te, te, ale teraz.
Tak. Żebym wiesz, żebym wokół nie miał betonu, no nie? Dobra, ściągaj się tam, ja sam że tutaj tutaj.
Dobra. Weź rzuć mi tu trochę na środek.
Co?
Rzuć mi na środek trochę. Dobra. O tu właśnie z tej górki. Dobra. Szybko schnie. Za dużo cementu dali. No i zobaczcie, strop wylany. Na dobrą sprawę jest godzina chyba dziewiętnasta. Skończyliśmy lać o godzinie piętnastej. Już normalnie można chodzić po tym betonie. Jest twardy. Jeśli chodzi o samo wykończenie tego betonu, no to oczywiście ciężko jest zrobić idealną posadzkę bez wibrołaty czy jakichś innych specjalistycznych narzędzi. Tą łatę, którą ja miałem zrobioną z tej rurki okrągłej, no to niestety się rozwaliła. No i o tutaj, o tutaj gdzie widać mniej więcej tak równiejsze, to to było zrobione tą rurką.
Natomiast reszta zgarniane ręcznie, w miarę wibrowane. Oczywiście też tutaj yy, to nie jest tak, że ten beton już tak tragicznie wygląda. Ja go troszeczkę zeskrobałem, bo wyglądał gorzej. Yy, także on będzie do zamiecenia, bo to już nie zwiąże te, nie zwiążą te kawałki. Schody wyszły rewelacyjnie, uważam. Także moim zdaniem schody pierwsza klasa. Zwilżamy. Nie wiem teraz ile czasu tylko czekać na... Yy, żeby ten beton, żeby rozszalować to wszystko, o tak. Nie, potrzymam ze dwa dni i będziemy rozszalowywać. No i myślę, że niedługo już będzie można montować ścianki i zwilżać wodą co jakiś czas, co dwie godzinki najlepiej. Teraz jak taka pogoda jest, to dzisiaj już nie będę zwilżał, ale jutro rano przyjadę i też jeszcze będę yy, pielęgnował, bo to się pielęgnacja nazywa betonu, tak? Pewnie jesteście ciekawi, ile betonu wyszło na ten strop i ile mnie to kosztowało. Wszystkie koszta budowy są w opisie filmu, także śmiało sobie zerknijcie na dół, zobaczycie wszystko po kolei od samego początku budowy. Natomiast jeśli chodzi o strop, strop kosztował mnie osiem tysięcy dziewięćset i tutaj wchodzą tylko i wyłącznie belki i, i gary. Natomiast tysiąc złotych musiałem dodatkowo dopłacić do kształtek wieńcowych. Oczywiście zbrojenie, no ogólnie około dwudziestu prętów myślę, że można liczyć na zbrojenie stropu. Jeszcze kilka, kilka prętów, niedużo już poszło na schody, bo to były takie odcinki dwa i pół trzy metra wchodziły. One się po prostu, musiałem je przycinać, więc tam poszło pewnie też z pięć prętów, może, może nawet niecałe pięć prętów. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o stal. Beton, betonu poszło, sam strop ma metrów sześćdziesiąt trzy, czyli tyle, ile ma parter. Oczywiście trzeba odjąć tą klatkę schodową, ale z kolei trzeba dodać troszeczkę betonu na słupy, dwa słupy i schody. W internecie znalazłem gdzieś, że przelicznik jest taki, że na dziesięć metrów kwadratowych stropu Terivy wystarczy jeden metr sześcienny betonu. No i tak mniej więcej przeliczyłem, troszeczkę dodałem. Wyszło mi tam około ośmiu metrów sześciennych betonu i żeby no, nie zabrakło, no to po prostu zamówiłem już pełną gruchę, gdzie tam wchodzi dziewięć metrów sześciennych. Kosztowało mnie to trzy tysiące sto pięćdziesiąt, jakoś tak, po trzysta pięćdziesiąt złotych za metr betonu B dwadzieścia pięć, to jest ważne. Oczywiście troszeczkę zostało, troszeczkę wylałem jeszcze przed taras, przed, no tutaj przed, przed budynkiem i to, co z, z tej z gruchy zostało, to zostało, zostało wylane przed budynkiem. Z kolei, no i teraz mam taki ładny podjazd przed budynkiem. A tutaj mam troszeczkę betonu na ta, przed tarasem, także zawsze można na suchym, w miarę suchym postawić jakiś stolik i krzesełko. Klatka schodowa, bo wszyscy są ciekawi, ile kosztowały mnie schody. Schody betonowe lane. Ja uważam, że schody betonowe lane nie są wcale dużo droższe od drewnianych. Wszystko zależy oczywiście, czym to wykończycie. I tutaj w moim przypadku sama konstrukcja, sam beton na schody, stal nie wyniosło więcej niż dwa tysiące. Dużą częścią tego są deski szalunkowe, które po prostu pocięte na kawałki już prawdopodobnie do niczego mi się nie przydadzą. Oczywiście dochodzi wykończenie, a to jak wykończę, to zobaczycie w następnych odcinkach. I teraz tak, dziewięć tysięcy dziewięćset złotych kosztował mnie strop i te szalunki. Do tego doszło dwadzieścia prętów, dwadzieścia pięć prętów licząc stali, stalowych F I dwanaście. To wyszło około pięćdziesiąt złotych płaciłem za stal jeszcze wcześniej. Teraz już można troszeczkę taniej kupić, już widziałem po trzydzieści osiem, natomiast ja płaciłem pięćdziesiąt, tysiąc dwieście pięćdziesiąt za stal i trzy tysiące sto pięćdziesiąt za beton, to wychodzi trzynaście, czternaście i pół tysiąca. Myślę, że ze wszystkimi wkrętami, gwoździami, jeszcze stemple, o, stemple czterysta złotych mnie kosztowały, trzymetrowe akurat musiałem mieć. No to licząc można śmiało piętnaście tysięcy wykonanie stropu, oczywiście tylko i wyłącznie materiał bez robocizny, bo wszystko zrobiłem sam z pomocą ojca i teścia i żony. <laughs> Tak, żona, żona najwięcej pomagała, najwięcej, najwięcej. Także jeśli Wam się podobało, to oczywiście zapraszam do subskrypcji, do polajkowania, no i zostawcie komentarz, czy Wam się podobało. Gotowej z worka nie miesza. Z